Mirosław, mam wyrzuty sumienia, że zostawiliśmy mamusię samą z dziećmi.
Mam tak samo, tylko że odwrotnie.
W sensie?
No mam wyrzuty sumienia, że nasze dzieci muszą siedzieć właśnie z twoją matką.
I jak twój schabowy?
No powiem ci, Jola, że identyczny jak u twojej mamusi.
Koniecznie musisz jej o tym powiedzieć.
Taki przesolony.
Ale sama restauracja naprawdę ładna, kameralna.
I ma świetną lokalizację.
Czy ja wiem, od nas jedzie się piętnaście minut samochodem.
Ale za to z cmentarza jest trzy minuty na pieszo.
A po co mielibyśmy tu przychodzić z cmentarza?
A czemu nie? Może niedługo będzie okazja.
Mireczku!
Nie mireczkuj mi tu teraz, Jola, bo to jest idealne miejsce na pogrzebiny.
No ja nie wiem, trochę za małe, zmieści się tutaj co najwyżej dwadzieścia osób.
I bardzo dobrze, pogrzebiny to nie wesele, żeby było na nim sto dwadzieścia osób.
Mamusia twierdzi inaczej, ma nawet listę tych, których wypada zaprosić.
Menu może sobie też wybrała.
Jeszcze nie, ale planuję.
To przekaż jej, żeby nie brała tych schabowych, bo ja tego jadł nie będę.
No oczywiście, że nie będziesz,
Cieszę się, że się zgadzamy.
bo nie macie na liście.